Witam serdecznie i zapraszam wszystkich panów spod znaku Skorpiona na czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Już patrzymy, co tu dla Was, co odejdzie do przeszłości, co przyjdzie nowego. Karta rada. Praca, finanse, dom, rodzina, związek, single. Dobrze, i co my tu mamy, panowie? Hmm. Mamy kartę Księżyca i kartę Słońca w ciemnej odsłonie i do tego kartę Kochanków. Wiecie co, nie wiem, panowie, czy wy tutaj się nie wplączecie w coś przypadkiem, w jakiś romans na przykład, bo mogłoby tak być, że ktoś was w jakiś sposób zauroczy, tak, i wy pójdziecie w to. Ym, no, taka sytuacja mi się tu pokazuje, ale niekoniecznie oczywiście, nie u wszystkich panów będzie coś takiego. Wydaje mi się, że też trzeba będzie podjąć jakieś decyzje dotyczące ym, zadbania o swoje emocje, zadbania o swój stan psychiczny, tak? Mamy tutaj kartę Księżyca, więc być może wy, i to w ciemnej odsłonie, więc być może niektórzy z Was mają jakąś depresję, mają jakieś takie złe samopoczucie, mają jakieś yy, czarn-, czarnowidzą coś, albo po prostu są strasznymi pesymistami, tak? Bo mamy też jeszcze Księżyc w odwrocie, więc tutaj czas podjąć decyzję, że no nie wiem, trzeba się za to w jakiś sposób zabrać, trzeba o to zadbać, tak? Bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Tutaj jakby mm, trzeba się na tym skupić, żeby odzyskać jakąś radość taką życia, tak? Żeby odzyskać radość i żeby y, cieszyć się tym życiem, to trzeba zadbać o swoją sferę psychiczną i emocjonalną, w jakiś sposób to uwolnić. Dobra, co odchodzi do przeszłości? Hmm. Tutaj wydaje mi się, że jakieś takie wzięcie spraw w swoje ręce mm, dotyczących spraw finansowych, tak? Być może w jakiś tam sposób y, podjęliście decyzję dotyczącą spraw finansowych, może to, wiecie, chodzić o pracę, na przykład, nie wiem, rzucałem pracę, nie wiem, idę tam do pracy, rozpoczynam coś nowego, ale to jest koniec jakiegoś etapu, więc wydaje mi się, że raczej dotyczyło to zakończenia jakiegoś etapu. No i teraz, no i mm, szukaliście jakby równowagi w tym, tak? W tym nowym świecie, w tym, w odzyskaniu równowagi, w tym wzięciu spraw, swoje, spraw dotyczących materii w swoje ręce. Albo też po prostu niektóre osoby brały spraw, w swoje ręce sprawy dotyczące zdrowia, tak? Żeby odzyskać jakąś równowagę w swoim zdrowiu, żeby to zdrowie powróciło do równowagi. No teraz to odchodzi do przeszłości, a co przychodzi nowego? Paź kielichów, czwórka kielichów, arcykapłan. Hmm. Wydaje mi się, że możecie być bardzo wrażliwi. Bardzo wrażliwi i bardzo mm, właśnie pesymistyczni. Mieć takie poglądy strasznie pesymistyczne, że ja nie wiem, o tu celu w życiu nie mam, o tutaj nic ciekawego się nie dzieje, taka nuda, rutyna, tak? Zamiast dostrzec jakąś szansę i wziąć się po prostu za swoje życie, no to tutaj możecie być takimi właśnie, y, zachowywać się jak dzieci. Jak dzieci, które y, po prostu się nudzą, tak? Coś takiego mi się tutaj pokazuje. Zamiast okazać się, zamiast uwierzyć w siebie, to tutaj y, możecie coś biadolić. No ale to też mogłoby wynikać z tego stanu, tak? Że no czas za to się zabrać, jeżeli widzicie, że macie jakiś problem. Po prostu, bo tak jakby na dłuższą metę przecież tak się nie da. Praca. W pracy mogą być jakieś rozmowy, jakieś propozycje u niektórych osób, jakaś kontrola, może być urzędnik jakiś przyjść, tak, na przykład. Ale jeżeli, dobra, tu może się zaczynać coś nowego, coś nowego, coś kreatywnego, coś swojego, co wydaje Wam się, że będzie jakby spełnieniem marzeń, albo też właśnie jakieś takie Planowanie tego, jeżeli nie macie jeszcze pracy jakiejś takiej stałej, albo macie, ale rozważacie coś innego, to mogą być tu plany, analizowanie tego wszystkiego. Sio, osa. Ym, no i zastanawianie się nad tym, jak to zrobić, żeby było dobrze, jak tu dojść od tego asa do dziewiątki, tak, do tego pełnego spełni- spełnienia. Dobra, jeżeli pracujecie na etacie, no to właśnie wydaje mi się, że tutaj mogą być jakieś takie emocje związane z tym, że ktoś przyjdzie, że ktoś będzie Was chciał skontrolować w jakiś tam sposób, no to może być tak troszkę też emocjonalnie, tak? Możecie mm, no po prostu emocjonalnie to przeżyć. Dobra, teraz mamy finanse. W finansach kończy się jakiś etap, tak? Tutaj jakby mamy jakąś umowę. Szóstka pentakli mówi nam o równowadze. Może coś sprzedajecie, może coś kupujecie, tak? Coś, co kończy jakiś pewien etap w waszym życiu. Coś przyspiesza. Tutaj zaczyna się jakieś działanie. Coś przyspiesza z jakimś tematem dotyczącym zakończenia, zakończenia jakiegoś etapu w waszym życiu. Jeżeli chcieliście coś sprzedać, tak, żeby ym, zakończyć jakiś etap waszego życia, może do tego dojść teraz. Albo jeżeli chcieliście coś kupić, wiecie, nie wiem, jakiś domek na plaży, rozglądaliście się za tym, czy coś takiego, czy no wiecie, za czymkolwiek innym. No to też może tutaj być jakaś taka równowaga w tej kwestii, czyli dawanie i branie i przyjmowanie, czyli no sprzedaż, kupno na przykład. Dobra, w związkach no mamy nieciekawą sytuację, powiem, tutaj jest coś ukrywane, tutaj może, yy, może być ukrywana jakaś zdrada, nie mówię, że to wasze partnerki zdradzają, wydaje mi się, że może tu chodzić o was na przykład, yy, ale dobra, może być też uz-, yy, ukrywane jakieś uzależnienie na przykład od seksu albo jakiekolwiek inne uzależnienie od, nie wiem. Najbardziej przychodzi mi od seksu. Czemu od seksu? Temu, że mamy tą trójkę mieczy. Więc wydaje mi się, że to jest ukrywane, że wy na przykład myślicie o kimś innym, że wy zastanawiacie się nad kimś innym, że wy byście chcieli coś z kimś innym poza związkiem, tak? No dobra, ale tutaj nie mówimy tylko o związku, mówimy też o rodzinie. Może to być sytuacja, w której ktoś za waszymi plecami manipuluje kimś innym. I to też jest wtedy taka relacja trójkowa. Wiecie, jest na przykład rodzeństwo, nie wiem, mąż, żona, teściowa. No i y, żona z teściową obgadują męża za jego plecami, tak? I tutaj teściowa manipuluje coś, na przykład żoną, tak? Że o ty zrób tak, zrób tak. Albo ktoś inny, nie wiem. Y, Ktoś na przykład do ciebie, ktoś do twojej mamy, nie wiem, twoja mama tobą na przykład manipuluje i to jest też taka jakaś sytuacja trójkowa, bo ty o tym nie mówisz na przykład partnerce. Coś takiego. Dobra, teraz mamy związki. No nie, więc to nie dotyczyło związków, no bo w związkach mamy tutaj fajną energię. Mamy króla pentakli, królową pentakli i równowagę, czyli w związku jest wszystko zrównoważone. Są dwie osoby, które dbają czy to o dom, czy to o sferę materialną, czy to o siebie, tak, o siebie nawzajem, o dzieci, o rodzinę, skupiają się na tym i dzięki temu panuje między nimi równowaga. Wiecie, może być taki typowy podział obowiązków, że nie wiem, kobieta zajmuje się tu domem i dziećmi, mężczyzna zarabia, albo nie wiem, mężczyzna robi jakieś tam prace takie typowo męskie, kobieta typowo kobiece, no i tu jest taka równowaga, balans, jest fajnie ogólnie, jest dobrze. A u singli, u panów singli pokazuje nam się samotność. Hmm. Ym, mamy kartę pustelnika, więc powiedziałabym, że samotność, ale też kartę cesarzowej, czyli że pojawia się tu jakaś kobieta i być może dostaniecie jakąś propozycję od kobiety takiej charyzmatycznej, takiej e, pewnej siebie, takiej zadbanej, która dba o dom, o rodzinę, tak? No wydaje mi się tu coś takiego, że możecie dostać taką propozycję od kogoś, albo wy wyjść do, z propozycją do kogoś takiego, żeby wyjść właśnie z samotności. Karta Rada, piątka buław i ona Wam radzi, panowie, że byście się skupili na tym, znaczy zwrócili uwagę na to, o co warto walczyć, a o co nie warto, tak? Czy warto o niektóre rzeczy się kłócić, czy warto podnosić głos, czy warto być agresywnym. Może po prostu są takie rzeczy błahe, o które nie warto tutaj y, walczyć. Dobre zwierzaczki. Zobacz całość. Wyśnij świat do istnienia. To pomyślny czas. No i jeszcze tutaj mistyczna mądrość. Nie martw się, bądź szczęśliwy, słuchaj swojej intuicji. Podejmij najlepsze decyzje. No i jeszcze przesłanie na wrzesień, takie ogólne dla wszystkich panów spod znaku Skorpiona. Już zobaczymy.
Te karty mówią nam o równowadze. Wiecie, że tutaj być może zmienią się Wasze priorytety w życiu i może skupicie się bardziej na swoim związku albo też właśnie na takim, na takiej równowadze po prostu w życiu, na dawaniu i braniu, na ym, pomocy komuś być może. Dostrzeżecie jakiś problem w tym, że ym, może wcześniej robiliście inaczej, wcześniej bardziej uciekaliście, y, wcześniej nie, nie dążyliście do takiej równowagi, na przykład nie musiało być tak, że ktoś Wam coś dawał, a wy dajecie coś w zamian, tak? Nie, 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 nie tak. Dobra, ale jeżeli chodziłoby o coś innego, to wydaje mi się, że tutaj mm, dostrzeżecie jakiś problem i wiecie co, jeżeli chodziłoby o sytuację zawodową, to z tych kart mogłabym powiedzieć, że możecie wyjechać gdzieś do jakiejś pracy, na przykład tam podpisać umowę. Tutaj będzie właśnie podjęcie tej decyzji, że wyjeżdżasz do pracy yy, i na przykład wspierasz finansowo tych, co zostali. To karta ta mi mówi, że możesz wyjechać, tak? Gdzieś tam dalej, no na przykład nie, nie, nie pracując z samego domu, tylko gdzieś trochę dalej. Co jeszcze mogłabym tu powiedzieć? Skup się na dobrych relacjach, tak? Być może też zadbaj o swoje zdrowie, zmień trochę priorytety, bardziej zwróć uwagę na to, co daje Ci satysfakcję, co daje Ci szczęście, co daje Ci radość, tak? Zadbaj być może o swój związek, ponieść odpo- ponoś odpowiedzialność za to, co robisz, a to przyniesie Ci równowagę i pomoże rozwiązać dotychczasowe problemy. I to by było na tyle dla Was, panowie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!